No, jesteśmy na żywo. Witam Cię, Aniu, bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny. Witam Zosię i witam Państwa wszystkich. Witam. Dziś mamy bardzo ciekawy dla Państwa temat, a mianowicie jak uwolnić się od chorób, dolegliwości i jak odzyskać bądź uzyskać harmonię, radość i spokój. A to wszystko dzięki. Tak jak ten piękny kolor, tu widzicie zielony, to dzięki tym zielonkom. Ania Wam o tym opowie. I dziś mamy wyjątkowe spotkanie pytania-odpowiedzi. Czyli dziś możecie zadawać pytania i odpowiedzi, ale nie badania lekarskie, tylko pytania dotyczące chloreli i młodego jęczmienia. Dobrze, soku strawy jęczmiennej. I Aniu, bardzo proszę, oddaję Ci głos, a ja z naszą transmisję spróbuję udostępnić. Dziękuję Ci bardzo, witam Państwa ponownie bardzo serdecznie. Jeszcze raz od samego początku, na każdym naszym programie mówię o czym będziemy mówić, ale też mówię o tym, co jest głównym tematem naszych programów, a są to dwie cudowne rośliny, z czego jest to jedna roślina. To jest młoda trawa jęczmienna, ale nie sama trawa jęczmienna, ale sok z trawy jęczmiennej, a drugą rośliną, nie rośliną jest jednokomórkowiec. Alga słodkowodna, chlorela perenoidoza, sorokiniana. Te, te dwie rośliny są ze mną od 2014 roku. Ja nazywam się Anna Mazurczyk, jestem dietetykiem klinicznym, co nie ma w ogóle żadnego znaczenia, dlatego że zieloną żywność może tak naprawdę jeść każdy i każdy może proponować innemu zieloną żywność jako takie remedium na nasze choroby. Dzisiaj będziemy mówić ogólnie o chorobach, dlatego że każdy z, z, z osób, które jedzą to jedzenie kupowane w sklepach, cierpi na jakąś dolegliwość. I ponieważ przez tyle lat, ja nie wiem czy pamiętasz Zosiu, te czasy lat 80., kiedy ludzie <laughs> się w, na działkach pracowniczych u dziadków tak, i tak. u rodziców, to były czasy, nie było Trails, nie było latających samolotów, samolotów tak. z smugami zostawiającymi, zostawiającymi na, na, na niebie. Nie było, były tam oczywiście jakieś sztuczne nawozy, kto ich używał, to używał, ale to raczej do przemysłowych celów. Natomiast te nasze działki pracownicze, to były miejsca. W których się żywiliśmy. To były te czasy, kiedy na półkach był mhm. odsetek po papierze, ale to wystało się w 3-kilometrowych kolejkach za, za czasów pandemii. Ale faktycznie tam mhm. było to czyste, żywe jedzenie, żywe pożywienie, gdzie nawozy były naturalne. Mhm. To jedzenie było dobre. I to jedzenie nas leczyło. Bo, tak, cytując, cytując pewnego mądrego człowieka, niech pożywienie będzie Twoim lekarstwem, a lekarstwo pożywieniem. Więc, więc powinniśmy się tak naprawdę dobrze żywić i jeść to czyste pożywienie. Przypomnę jeszcze o tym soku z trawy jęczmiennej, że jest to. Mm, Taka, takie pożywienie, które daje nam siłę, daje nam moc, daje nam życie, daje nam zdrowie przede wszystkim, ale też daje nam spokój wewnętrzny. I dzisiaj opowiemy sobie, dlaczego ten spokój, skąd on się bierze i jak zielona może wpływać na nasze rozdrażnienie, albo na nasze uspokojenie, albo nasze zestresowanie, albo nasze odstresowanie. Mm -hmm. Teraz, tak, zanim będziemy odpowiadać na pytania, które na pewno za chwilę się pojawią, to zastanówmy się w ogóle, skąd się biorą choroby. Właśnie. I to jest takie kluczowe pytanie. Skąd się biorą choroby? Ja mam taką jedną znajomą lekarkę, która mi powiedziała, wiesz Ania, przychodzą do mnie pacjenci i oni zadają takie pytanie, ale skąd się wzięła ta choroba? I ta, mm -hmm. Ale skąd ja mam wiedzieć? Skąd ja mam tego nas nie u na studiach. Na studiach uczą nas, jakie farmaceutyki dawać na jaką chorobę, żeby tak naprawdę nie tyle wyleczyć przyczynę, no bo my musimy najpierw zrozumieć, mm -hmm. że najważniejsza jest przyczyna, więc powinniśmy wyleczyć przyczynę, likwidować ja, ja. przyczynę, a wraz z nią zniknie choroba. Jak nie przyczyna tak. będzie dalej istniała, no to choroba będzie nadal istniała i nadal się rozwijała. My musimy też jedno zauważyć, że nasze że choroba w ogóle nie jest czymś, co się nam przytrafia tak w jeden dzień. Że w choroby, zwłaszcza przewlekłe, ja nie mówię tutaj o wypadkach przy pracy, wypadkach samochodowych, złamaniu nogi i tak dalej, bo to wiadomo, że może się przytrafić każdemu w każdej sekundzie. Ja tak. mówię o takich hodowanych chorobach. To są choroby hodowlane, tak je nazywają. I te choroby hodowlane to my sobie sami hodujemy na własne życie. Sami, nie dbając o to, co jemy. Nie dbając o to, żeby ruszać, nie dbając o to, żeby odpowiednio oddychać, my sami zapraszamy te choroby do naszego życia. A hmm. potem mówimy się, ale skąd? Brzmi to tak brutalnie. Ja tak. Mam takiego kolegę, on ostatnio mi powiedział tak: wiesz, ja chyba jestem chory, ale ja nie mogę być chory, bo przecież ja nigdy nie chorowałem. A tak mnie boli brzuch, tak źle czuję i myślę, że coś jest nie tak, ale ja nigdy nie chorowałem. Oczywiście, że nie, bo choroby dzieją się z minuty na minutę. Nie chorował przez cztery lata. Ta choroba się rozwijała, rozwijała i, na, i w końcu zaczęła wychodzić na zewnątrz. Jeżeli my nie oczyszczamy swojego ciała z toksyn, z jelit, ze złogów, z metali ciężkich, no to te choroby one są w stanie rozwoju. Jeżeli karmimy je, karmimy toksynami, Zakwaszamy organizm, karmimy różnego rodzaju ciał. To te choroby się w nas rozwijają i one się rozwijają po cichu. Niektóre organy nie bolą. Dopiero wtedy bolą, kiedy już jest ostatni ich etap życia. Niektóre organy dostają, zaczynają chorować, wtedy, kiedy już naprawdę nie da się z tym nic zrobić. Tak samo nowotwory, lekarze zauważają dopiero w ostatnim stadium. Dlatego warto nie karmić tych naszych chorób toksynami i śmieciowym jedzeniem, ale warto karmić nasze komórki właśnie tym pożywieniem, tymi witaminami, mikroelementami, okay. minerałami, które naturalnie pochodzą z roślin. Musimy tutaj jeszcze pamiętać, żeby rozróżnić te witaminy, mm -hmm. witaminy syntetyczne które nam nic nie dają. Wyobraźcie sobie Państwo, ile tej witaminy jest w takiej tabletce różowej albo w takiej małej, żółtej tabletce, ile jest witaminy B1 czy B2 czy, czy jakiejś innej. Zwykle w żółtych, są, w żółtych są, jest witamina B albo witamina C. Wyobraźcie sobie Państwo, że te witaminy w czymś muszą się tam trzymać w tej tabletce. No więc trzymają się w maltodekstrynie, w różnego rodzaju sklejaczach, w tym lakierze, który powleka tą tabletkę, żeby ona była różowa, czy niebieska, czy jakaś tam inna. Więc tej witaminy w tych tabletkach jest bardzo mało. Nie powinniśmy tych tabletek zjeść naprawdę, tabletek może 40, może 60, może 80, żeby coś to zrobiło z naszym organizmem. A to i tak będzie syntetyczne. Dlatego tabletki, które kupujemy w, w, w aptekach, które się nazywają witaminy, i tak dalej, czy kropelki. No, już w kropelkach szybciej, ale to też gdzieś musi być umieszczona ta witamina, więc najczęściej jest umieszczona w oleju, co jeszcze nie jest tak szkodliwe jak, jak w tej malcodekstrynie i w tych drażetkach chorowych różowo-niebieskich. Także to tak wygląda, jeżeli chodzi o choroby. Ja przepraszam. Ale wpadło mi zaraz przed, przed programem coś do gardła, zadławiłam się po prostu, wypiłam zielonki i zadławiłam się zielonkami. Natomiast no mogę chcę bardzo Państwa, przepraszam, ale postaram się to robić jak najwięcej. Także stąd się biorą choroby. Także Zosiu, moja kochana, choroby sobie sami hodujemy na własne życie. Choroby są jak taki mały kotek. One po prostu gdzieś tam są, a my je głaszczemy, my je dokarniamy że wyrosły na wielkiego kocura, który nam, który nam yy, yy, wszystko w domu niszczy, drapie, chociaż moje koty na przykład nie robią żadnej szkody. Ale prawda jest taka, kiedy spojrzymy na chorobę od strony jej zapobiegania, czyli coś, co ja pamiętam z mojego dzieciństwa ze szkoły. Ja nie wiem, dlaczego teraz tego nie ma, to znaczy wiem dlaczego, ale to jest niezrozumiałe dla mnie, że dzieci nie uczą się, jak zapobiegać chorobie. One się za to uczą, jak... Poprzez reklamy, bo takie reklamy ostatnio widziałam 10 lat temu, bo nie oglądam telewizji, ale widziałam taką reklamę, jak, jak nie dało się. Jak to była reklama pewnego napoju, który jest bardzo mocno żorący i który nawet czyści śrubki zardzewiałe. I bez tego napoju nie dało się zjeść obiadu z rodziną, ponieważ ten właśnie napój scalał całą rodzinę przy stole. Jeżeli dzieci są uczone od małego, że jakiś tam brązowo-czarny napój będzie ich po prostu scalał i scalał tą rodzinę, i oni nie będą rozumieli, że ten napój dla nich, on zawiera 10 łyżeczek cukru w jednej szklance, będą w to brnąć i będą też powielać to u swoich dzieci. I tak się rodzą choroby dziedziczone. Choroby. To jest dziedziczone jedzenie, dziedziczony sposób jedzenia, dziedziczone produkty, które jemy. Dlatego by było genialnie, gdyby nasze dzieci nauczyły się jak gdzieś czystą, zieloną żywność i że jeżeli już musimy uczyć je, to, mm. mają, to niech spożywają po prostu coś, co przyniesie zdrowie, a nie choroby i, i, i żarące, wyżywające produkty, które są naprawdę znakomite kwasu, więc zakwaszają to jest nasz organizm. Ja, Paniu, może powiem, widzą, ponieważ do, do były nowe osoby. Na początku mówiliśmy, że jest to audycja, w której można zadawać pytania. Bardzo prosimy, ale pytania, powtarzam, dotyczące e, zielonek, o których mówimy. Nie tam, czy brać to, czy to, i w jakich dawkach, bo nie jesteśmy od, od y, diagnozowania, czy tam y, podpowiadania medycznego. Absolutnie nie. Jeżeli macie pytania odnośnie zielonek, jeżeli je używacie, jeżeli chcielibyście coś wiedzieć, jakieś schorzenie, może w takim sensie, to coś Ania podpowie, ale tylko w tym temacie. I tutaj ja chciałam powiedzieć o Ciebie na Akademii, profesor Kulicki, bo ja byłam we Wrocławiu na Akademii Terapii Naturalnych, więc na Medycynie Chińskiej profesor Kulicki właśnie mówił: choroba nie przychodzi bez zaproszenia. To brzmiało, wiesz, trochę trudno przed laty. To brzmi dla wielu ludzi trudno, ponieważ mówią no przecież ja nie chcę chorować. No oczywiście, że świadomie nie chcesz, ale robisz wszystko, żeby chorować. I choroba tak naprawdę jest błogosławieństwem. Jest informacją, która nam mówi, żeby nie było tak jak ty mówisz, żeby ten kocur nie zrobił się tygrys. To, to jeszcze nas informuje, właśnie, nie? Także dziękuję. Tyle chciałam dodać, proszę bardzo. Jasne, no to tutaj masz właśnie rację. I widzisz, to jakoś tak automatycznie, na, y, może na telepatii idziemy z tym panem doktorem y, jednym tropem, ale taka jest prawda i my to wiemy. Choroba to nie jest coś nagłego i coś, co się stało wczoraj. Od wczoraj Ech. do dzisiaj. Wczoraj i dzisiaj jesteśmy chorzy. Bo być może to jest grypa albo angina. Natomiast przewlekłe choroby, na które chorują Ech. miliony ludzi, to nie są choroby, Ech. które się wczoraj, ani tydzień temu, ani nawet miesiąc temu. One dopiero wtedy wychodzą na zewnątrz. Jeżeli chodzi o pytania, które Państwo możecie zadać, to jeszcze przypomnę, no bo niektórzy z Państwa nie wiedzą, co to za zielonki, jak to wygląda. Są no właśnie, z... obu. Tak, sok z trawy jęczmiennej. Nazwany suplementem diety, ponieważ nie mamy czegoś takiego w naszym prawie polskim jak żywa żywność albo jak żywność funkcjonalna. To jest tylko nazwa, natomiast nie jest mm. prawnie usankcjonowane. Więc jest te, te sok strawy i chlorela perynoideza uważane są za suplementy diety. Mm. I teraz, ponieważ jest to żywność funkcjonalna, którą my na co dzień powinniśmy jeść, ponieważ zawiera ogromne ilości mikroelementów enzymów, witamin, aminokwasów, białka, to coś, co jest nam bardzo potrzebne do naszego życia. W związku z tym, <śmum> przepraszam, te nasze, te nasze ciała tego potrzebują, bo na tym się opierają, żeby w ogóle żyć. I sok z trawy jęczmiennej można, można znaleźć u, u Zosi, jak ktoś z Państwa potrzebuje sok z trawy jęczmiennej, proszę się do ZOSI, ona na pewno da na miary, na ten, na ten, który jest dobry, natomiast na rynku mamy bardzo dużo młodej trawy jęczmiennej, jest to suszony produkt, ścinana mm -hmm. trawa, suszona w wysokich temperaturach i w związku z tym nie jest dla nas odpowiednia, żebyśmy ją jedli, dodatkowo mm -hmm. zawiera ogromne ilości błonnika, więc nie jest też trawiona przez nasz organizm, w związku z tym mm -hmm. może dojść nawet do podrażnienia jelita i do chorób mm -hmm. związanych z jelitami. Także proszę odróżnić te dwa produkty, które są zupełnie, inne, zupełnie czymś innym. Jeżeli chodzi o chlorele perenoidose sorokieniane, to jest taka specjalna odmiana. Najczęściej na rynku mamy chlorele vulgaris, która nie jest taką odmianą. To też jest dobra chlorela. Jeżeli jest czysta, to jest dobra, ale zwykle stosowana dla zwierząt. I ona jest dużo tańsza. Natomiast przy chloreli najważniejsza jest jej czystość. Czyli czystość od metali ciężkich, czystość od toksyn, czystość od zanieczyszczeń, od pestycydów itd. Jeżeli Państwo chcecie źródło czystej chloreli, to do ZOSI, a jeżeli sami chcecie poszukać, to zawsze proście producenta o certyfikaty od, na czystość od metali ciężkich, takich jak kadłub, ołów, rtęć i tak dalej. Więc jeżeli mamy już czystą chlorelę i mamy już ten czysty sok strawy trawy jęczmiennej, to możemy rozpocząć kurację, która pozwoli nam nie chorować. Jeżeli nie mamy jakieś choroby, to możemy zacząć je wspomagać przy leczeniu. To znaczy nie wspomagać choroby, tylko wspomagać leczenie, żeby tych chorób nie było. Dlatego, że każdy nasz organizm ma funkcję samoleczenia. I teraz ta funkcja samoleczenia dotyczy nas wszystkich. Wiecie, Państwo, jak się przedzmienia, to się po prostu ta rana zaraz sama zagoi. To samo dzieje się wewnątrz organizmu. Tylko co jest potrzebne? Potrzebny jest chlorofil, który jest takim naturalnym plastem. Na rany, nawet i również wewnętrzne. Potrzebne jest natleniona krew, chlorofil natlenia krew. Potrzebne są budulcowe sprawy, takie jak aminokwasy i białka. Potrzebne są, potrzebne są witaminy, potrzebne są mikroelementy. I Jeżeli my mamy to wszystko, to, to po prostu nie karmimy choroby, tylko karmimy nasze komórki zdrowiem. I Te nasze komórki odwdzięczają nam się właśnie zdrowiem. Mm -hmm. Przestępiają swoje funkcje. A więc dzięki nim możemy żyć. I ponieważ dzisiejszym tematem jest również temat tego, jak się nie stresować i dlaczego dzięki zielonej żywności będziemy się stresować, to właśnie o tym będę teraz mówić. Wszyscy mamy problemy. Znaczy ja już mam mieć dużo mniej ze względu na zielonki, ale y, każdy dzień niesie jakieś sytuacje. Czasami są to sytuacje do rozwiązania, czasami są to sytuacje radosne i szczęśliwe, czasami są to sytuacje, które wymagają naszej uwagi, które wymagają naszej. No i dlatego my powinniśmy mieć siłę, żeby te sytuacje rozwiązywać, żeby ewentualnie te problemy, które nastąpią, żeby je rozwiązywać. Niektóre problemy są tak silne, tak mocne, takiej wagi, że powodują, że my zaczynamy się mocno stresować. Jeżeli ten stres jest nagły i nieoczekiwany, może dojść, jak Państwo pewnie wiecie, ktoś z Państwa zna biologię totalną. Nie wiem, czy wiesz, Zosia, o co chodzi w biologii totalnej, na pewno wiesz. Właśnie w biologii totalnej jest powiedziane, że choroba jest zdrowieniem, że to nasze zdrowienie, naszego jest błędnie odczytywane przez lekarzy jako choroba. A tak naprawdę my podczas wielkiego nieoczekiwanego stresu nasze ciało zaczyna namnażać więcej komórek, które w danym momencie są mu potrzebne, a później pozbywa się tych komórek. I biologia totalna ma pokazuje na przykładzie myszy, która nagle została zaskoczona przez kota, dzisiaj jest odcinek o kotach, ale nagle została zaskoczona przez kota i ona zaczęła uciekać w takim pędzie, że jej płuca muszą nadążyć, żeby, żeby jakby ten oddech przyspieszać, Ła. żeby dążyć, złapać tak, złapać ten oddech u tej myszy. I co się dzieje? Mysz dopada do dziury, do nory, tam już kot się nie zmieści, a więc mysz tam już może sobie odpocząć. I po kilku dniach ciało tej myszy, jej organizm zaczyna usuwać komórki, które już są zbędne, które już spełniły swoją funkcję i są zbędne. Te komórki płucne, tak? Te komórki, które zostały naprodukowane w większej ilości wtedy, kiedy były potrzebne. I tak samo dzieje się z nami. Nasze ciało usuwa te komórki, które są dla nas zbędne, a więc kaszlemy. Kichamy, mamy biegunki, mm. to często jest spowodowane przez bakterie, ale jest też spowodowane przez to, że nasze ciało się oczyszcza. Więc jeżeli my kaszlemy i kichamy i idziemy wtedy do lekarza, a lekarz nam daje jakieś farmaceutyki, żebyśmy zatrzymali to kichanie i kaszlenie. I my się nie wykaszlemy, czyli nie usuniemy tych wszystkich zbędnych komórek, to nasze mm. ciało dopiero zaczyna chorować. Więc my powinniśmy, zanim pójdziemy to do. Końca, Człowiek, powinniśmy się najpierw oczyścić. I w tym oczyszczaniu pomaga chlorela perynoid do Więc ona, jakby pomaga, usunąć wszystkie zbędne, nadprodukowane komórki. I teraz ważny jest ten stres. Proszę zwrócić uwagę, jak się Państwo stresujecie. Czy to jest nagły stres? Czy to jest przeciągły stres? Czasem nam się wydaje, że. Ten stres, jak jest nagły, to jest taki właśnie strach, nagły strach. Ktoś z rodziny zachorował, ktoś umarł, gdzieś jakiś wypadek i my się stresujemy tak. Teraz zwłaszcza w tych czasach, kiedy stresują nas odgórnie, cały czas każdego dnia. Ja polecam usunąć telewizję ze swojego życia i usunąć wszelkie złe informacje ze swojego życia. Od razu się Państwo lepiej poczujecie, od razu będziecie mieć lepszy humor, lepszą energię i przestaniecie chorować. Oczywiście nie mówię o niektórych chorobach, mm -hmm. tylko o stresem. Mm -hmm. I tu to mam jest... Aniu, pytanie, wiesz, od Pani. Tu jest no. pytanie. Pani Marzena pisze, witam, mam pytanie. Czy mogę polecić zielonki osobie, która jest pięć dni po wycięciu jądra? Lekarz diagnozował raka, ale czekamy na wynik histopatologii. Tutaj taką odkryci, przeczytam tylko refleksję. Witam mądre kobietki. Mnie po zielonkach odrzuciło od słodkości. Niestety mi się już kończą. Pozdrawiam, brawo. Także papierosy rzucają, słodkości rzucają. E, tak, a teraz przechodzimy do pytania pani Marzeny. Tak, tak jak Zosia mówiłaś na samym początku, to są pytania bardzo szczegółowe, indywidualne. My tutaj mamy odcinek nagrywany i ten odcinek zapewnie pójdzie do dużej ilości osób. Więc. Ja polecam, żeby się skontaktować z nami indywidualnie, bo w takim przypadku, kiedy ja nie wiem, jaki to jest nowotwór do końca, kiedy była brana chemia lub nie brana, jeżeli zdiagnozowali w tej chwili, to prawdopodobnie będzie ustalona dopiero chemia. Nie wiadomo czy się ten ktoś zgodzi na branie chemii, czy się nie zgodzi. Wiadomo, że chemia ma swoje skutki hmm. boczne, tak? Więc jakby tutaj branie zielonej żywności, która jest żywnością funkcjonalną i może być brana podczas leczenia z nowotworu, to muszą być zastosowane dodatkowe środki ostrożności, więc ja zalecam, żebyście się Państwo ze mną kontaktowali, ewentualnie bardziej indywidualnie, nawet można napisać hmm. do mnie na Messenger wiadomość. Od razu mówię, że mam hmm. około 100 telefonów dziennie i nie jestem w stanie z wszystkimi porozmawiać. Także jeżeli Państwo hmm. chcecie, to ja się staram odpisywać na, na Państwa pytania jak najszybciej. Hmm. Natomiast indywidualnie, ale przy nowotworze, jak najbardziej można jeść zieloną żywność, jednak trzeba pod, wszystko potraktować indywidualnie. Jak, mhm. jak ma ta osoba, jaki styl życia miała, jak się odżywiała i tak dalej. Także to wszystko trzeba wszystko personalnie już podejść do takiej osoby. Mhm. Natomiast żywność funkcjonalna, jak najbardziej, ona wzmocni organizm w walce z nowotworem. Ponieważ nowotwór również nie pojawił się z wczoraj na dzisiaj, to coś musiało do niego doprowadzić. Najczęściej do choroby doprowadza no, właśnie złe pożywienie, które ciągle jemy po prostu z dnia na dzień, odkąd skończymy mm. dwa lata i e, e, stres, o którym właśnie teraz mówię. Więc ten wielki stres powoduje, e, ponieważ tak, każdy z ludzi ma komórki nowotworowe w sobie, one wszystkie są uśpione i one są uśpione do momentu, w którym... My nie doznamy wielkiego stresu, albo nie zakwasimy bardzo mocno organizmu. Prawda jest taka, że stres zakwasza bardzo mocno organizm. Tak. I teraz, jeżeli doznamy takiego zakwaszenia, jak właśnie nagły stres, komórki nowotworowe zaczynają się rozrastać. Są badania i ja zachęcam Panią w odpowiedzi na Pani pytanie, zachęcam do znalezienia na portalu PubMed, no to na pewno napiszesz, Zosiu, tamten portal PubMed. Tam można wpisać młody jęczmień i chlorela, a nowotwory. I wyjdzie badanie profesora Rzeskiego i doktora Lemieszek na temat chemoprewencyjnych właściwości jęczmienia i chloreli. I tam będzie można naprawdę przeczytać, naprawdę mm. zrobili badania na zielonej żywności, jak ona działa na nowotwory. I tutaj to mm -hmm. wielką, ogromną nadzieję na to, że nowotwory mogą zostać w taki sposób zlikwidowane. Tak. Mm -hmm. Będzie wyleczony, czy nie, zależy indywidualnie od niego i od tego, w jakim studium, stadium jest już nowotwór. I to jest też ważne. Mm -hmm. Zawsze warto poprawić swoje zdrowie. Wiesz, ja jeszcze tu chciałam dodać, że każdej chorobie towarzyszy program wzorzec, mówię tu o psychosomatyce. Pierwotna przyczyna, ona jest w nas. Choroba ma początek w głowie, nie w ciele. Od tu się zaczyna, od tych szoków, stresów, traum, nieprzebaczeń i tak I to jest tak naprawdę, początek może być karmiczny, ale nie wchodzimy w to. Także zwróćcie Państwo uwagę, że jeżeli się leczycie różnymi sposobami, to weźcie pod uwagę, że jeżeli nie usunięcie, pierwotnej, nie usunięcie pierwotnej przyczyny, to choroba może powrócić na przykład z lewego ramienia, przykład taki na prawą nogę. Ona gdzieś musi znaleźć ujście. Dusza się domaga uzdrowienia, jeżeli chce nas uratować, a zwykle chce, bo takie wcielenie wybrała na to życie. Także ja tyle, Aniu. Proszę bardzo, jeżeli Państwo mają jeszcze pytania, bo my pomału będziemy dobiegały końca, mamy takie krótkie audycje, żeby Was nie zanudzać, zawsze są tą iskierką światła, radości, uśmiechu. Dzwonicie do mnie, mówicie, no jak Was zobaczyłem, czy zobaczyłam, to już samo za siebie mówi. Więcej już nic nie trzeba reklamować, to po Was widać. Ja jeszcze dodam, że wczoraj byłam na żywo i jedna z osób mi mówi, że wyjazd nad morze mi posłużył. A wiesz, ja nad morze jeżdżę kilka razy w roku, a tu akurat byłam tylko na 8 dni, więc powiedziałam: No, to, to nie wyjazd nad morze. To jest to, że ja używam zielonki, ja używam flawon, czyli ja dożywiam moje komórki, co jest widoczne po skórze, po, po, po energii, która nie ubywa, bo zdarzało się, jak było, wiesz, dużo zajęć, to albo tam różne inne rzeczy, że ubytek energii był. Teraz tego nie ma. Teraz tego nie ma. Ja organizuję cudowne spotkanie w Pałacu Małków. Sama jak zwykle już się za to wzięłam i organizuję. Także kochani, dodam przy tej okazji 23, 30, jest czwarte integracyjne spotkanie wolnych ludzi. Te wszystkie, które były w Bolesławcu w tej chwili dołączyły do Pałacu Małków koło sieradza, na które Was zapraszam. Być może jeszcze znajdzie się w Pałacu Miejsce, a jak nie, to w okolicy Wsieradzu. Dziękuję. Jasne, Kołana, to jest, ale to jest super wiadomość, bo tam będzie można się na pewno spotkać z, z różnymi ciekawymi ludźmi, więc i będzie pewnie. wykłady już... będą też, prelekcje wyklady. będą też prelegenci. No świetnie, to super jest pomysł. No właśnie, bo to jest tak, żebyśmy się po prostu gdzieś tam mogli spotkać, tak i żebyśmy się mogli przytulić. Ja tak. bardzo dużo takich informacji mam od osób, które nas słuchają, też do mnie piszą, też do mnie dzwonią i jest taka rzecz, wiecie Państwo, że jest coś takiego jak medycyna informacyjna. I ta medycyna mhm. informacyjna, ona nas też uzdrawia. I jeżeli my słuchamy o tym, że możemy być zdrowi, to tak. to sama informacja o tym powoduje, że my zaczynamy mieć nadzieję, okej, okay, jest coś, co nas uzdrowi. A wiecie tak naprawdę, kto nas uzdrowi. Wy sami siebie uzdrowicie, sami siebie. Wewnętrzny lekarz, tak jest. Tak, jeżeli będziecie mieć odżywione komórki, oczyszczone komórki, tak. to ciało nie będzie się zajmowało tym. Ono będzie się zajmowało tym, żeby być w radości, w szczęściu, tak, młodszym, dokładnie. A nie nie żeby się męczyć i żeby usuwać toksyny przez jelita i mieć zaparcia tak. i albo kilku tak. to, to nie jest nasza funkcja, to nie jest funkcja naszego ciała. My Dokładnie. mamy tańczyć, my, mm -hmm. my mamy się cieszyć, my mamy się śmiać, a nie zajmować Dokładnie. się ruchami. Więc jak jeszcze zielona żywność może nam pomóc? Przede wszystkim to, żebyśmy tych stresów nie mieli dużo. Zielona żywność produkuje po wspomaga w produkowaniu serotoniny w naszym organizmie. Serotonina, dopamina, tyroksyna to są hormony szczęścia, hormony radości. I jeżeli mamy ich więcej w naszym ciele, to te problemy, o których wspomniałam na początku, one są, ale one nas w taki sposób nie za nie zajmują. Nie dołują. One nas nie dołują, mhm. one nas tak. Nie tak. To są takie problemy, na które my widzimy trzeźwo, patrzymy na nie trzeźwo tak. i wiemy, tak. jak je rozwiązać. Bo wszystko robimy z jasnym, czystym umysłem z zjaśnioną szyszynką. A jeżeli jest radość, radość jest najwyższą wibracją w całym wszechświecie, ponieważ twórca stwarza nas w radości. A więc wiecie, radujcie się. Tu podsumujemy nasze spotkanie Grażynka yy, z Koszalina, ją poznałam właśnie, jak byłam nad morzem. Nawet za kontakt spotkała się ze mną i też pije zielonki i pisze tak. Ja pisałam do Ani w swojej sprawie, uzyskałam konkretną informację. Zielonki to smaki mojego dzieciństwa. Bardzo je lubię. Wspomagają moje kompetencje komóreczki w działaniu, dokładnie. No i, i tym pozy, pozytywnym akcentem, proszę Państwa, na dziś zakończymy nasze cudowne, jak zwykle, spotkanie, pełne radości, to, że Wy jesteście z nami, to, czym my emanujemy, to na pewno czujecie. A więc na jakiś czas będziecie podładowane, mieli bateryjki. A więc dziękuję Aniu serdecznie, dziękuję Państwu za uwagę i do następnego razu. Apart. Ja też serdecznie dziękuję, pozdrawiam, papa. Pa.